O przemytniku, co kamienie przemycał. Dawno temu na Suwalszczyźnie, krainie położonej na szlaku prowadzącym do ościennych krajów, przemycano z Prus różne przedmioty trudno dostępne i niejednokrotnie bardzo drogie. Pewien człowiek o imieniu Wiktor, mieszkający niedaleko Filipowa, miał na utrzymaniu liczną rodzinę. Niestety, płachetko pola, które posiadał, nie było urodzajne. Ponadto chłop ten był człowiekiem leniwym i nieodpowiedzialnym. Zamiast uczciwie pracować, wolał przemycić jakiś towar z Prus, sprzedać go i roztrwonić zarobione pieniądze na hulanki. Zła sława, którą zyskał Wiktor, prowadząc taki tryb życia, sprawiła, że strażnik pilnujący przejścia granicznego stał się wobec niego bardzo podejrzliwy. Pewnego razu chłop postanowił udać się do Prus, aby przemycić stamtąd krzesiwo. Krzesiwo służyło wówczas do rozniecania ognia. Kupiec, który sprzedał mu pół worka krzesiwa, widząc, że krzesiwo będzie przewożone przez granicę, zaproponował, aby Wiktor na wierzch do, do worka rzucił warzywo, które zaczęto od niedawna na Prusach uprawiać, i zasłonił nim krzesiwo. Warzywem tym były kartofle. Kiedy chłop dotarł do granicy, strażnik zatrzymał go i sprawdził zawartość worka. Okazało się, że krzesiwo wypadło przez dziurę w dnie worka, a zostały jedynie kartofle, które były większe od krzesiwa. Wystraszony Wiktor wyjaśnił strażnikowi, że kupił to warzywo, aby je zasadzić i wykarmić nim rodzinę. Strażnik nie wierzył, że te kamienie nadają się do jedzenia i że cokolwiek z nich wyrośnie. Powiedział, że będzie sprawdzał, jak kamienie rosną na polu. Ku zdumieniu strażnika okazało się, że z kamieni tych wyrosły rośliny, a w ziemi znacznie więcej nowych kartofli. Odtąd Wiktor zajmował się już tylko uprawą nowej rośliny i zaprzestał przemytniczych wypraw do Prus. Jego rodzinie dzięki temu zaczęło się lepiej powodzić. Kartofle bowiem, które mogły rosnąć na lichej glebie, wydały tak obfity plon, że Wiktor zaczął trudnić się w sprzedaży nowego warzywa do okolicznych gospodarstw. Tak oto przemytnik rozpoczął uczciwe życie.